wpisów, tu akurat się wyświetliło 10, ale N8N sobie potrafi z tym bardzo dobrze radzić, bo to jest w formacie JSON, to jest taki format komunikacyjny do przekazywania danych, nie wchodząc w techniczne szczegóły. Wybieram sobie dane, które chcę zapamiętać i sprawdzam jeszcze, czy na pewno posiadają ID, bo tu potrafią być różne rzeczy. No i potem gdzieś to przekazuję, nieważne na razie gdzie. I podobnie robię z kategoriami, czyli pobieram kategorię, no po co, bo będę chciał wiedzieć, w jakiej kategorii na przykład mam dany post. Więc WordPress też takie coś udostępnia. No to pobieram sobie te wszystkie kategorie i dzięki temu dotrzymuję w informacji, jakie są kategorie, łączę to potem tutaj, nie wchodząc w szczegóły, i zapisuję to w Google Sheets. Ok, i znowu blokowo, zobaczcie, to jest na zasadzie przeciągam, upuszczam, nie? I zrobiłem coś, czego nie powinienem zrobić, czyli przeciągnąłem i opuściłem na trybie debugowania, ale to nic. I to ląduje mi w czym? W Google Sheetsach. Totalnie nieprofesjonalnie, czyli zrobiłem sobie bazę danych w Google Sheetsach, gdzie mam wszystkie wpisy, już przybliżam, bo pewnie nie widać. Mam ID postów lub strony, mam ich nazwę, wiem, czy to jest strona, wiem, czy jest opublikowana, kiedy jest opublikowana i mam jeszcze dwie rzeczy, o którym zaraz Wam powiem. Co tu jeszcze jest? No i zebrałem te wszystkie strony, czyli znowu mam część programu, zbierz całą treść i tą treść muszę wsadzić do jakiejś bazy danych. Tu jest akurat wektorowa baza danych, o której też będziemy mówić, która jest poruszana na kursie. Jest to baza danych, która przechowuje wektor, czyli liczby, a nie tekst. I to jest workflow, który może wygląda strasznie, ale on się zaczyna tutaj, tak? Czyli weź wszystkie wiersze z Excela, z Google Sheetsów, loop over items, czyli przejdź po każdym, pobierz jego dane dokładnie i znowu robię to po API. Ja nie wchodzę na żadną stronę, tylko robię to po API. Wybieram dane, które potrzebuję, przekształcam je znowu za pomocą tego prostego bloku na Markdown, bo chcę operować na pliku Markdown. Przygotowuję dane do Qdranta, czyszcząc, nie wiem, podwójne entery, cokolwiek i zapisuję go w Qdrancie. I zobaczcie, ja się na tym, ja nie napisałem tu żadnego kodu, to są bloki, to są gotowe bloki, więc ja nawet do końca nie wiem, co tam się dzieje. Przeczytałem dokumentację, bo każdy blok ma swoją dokumentację i umieściłem je w tym bloku. No tylko ja jakbym zmienił treść albo usunął, no to chcę móc nią zarządzać, żeby można było ją usunąć, więc jeszcze dodatkowo, no niestety w Qdrant nie ma takiej wbudowanej funkcji Qdranta.